Dr Jaromir Mysłowski, wykładowca w Katedrze Eksploatacji Pojazdów Samochodowych Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie.
Za moimi plecami mogą Państwo zobaczyć jeden z kolejnych przykładów osiągnięć szczecińskiej motoryzacji. W Szczecinie, w dawnym Szczecinie, zwanym też Stettinem, rozwijało się wiele firm motoryzacyjnych, między innymi firma Alba, należąca do Alberta Barucha, która produkowała proste i bardziej skomplikowane motocykle, które tak naprawdę w początkowym okresie były bardzo nieskomplikowanymi konstrukcjami, przypominającymi w naszym rozumieniu rowery lub motorowery z podwieszonym silnikiem, bez jakichś dodatkowych przyrządów typu sprzęgło, typu skrzynia biegów. Motocykl, który widać za moimi plecami, powstał w 1919 roku. Jest to jedna z pierwszych konstrukcji, tych prostszych, która jest pozbawiona sprzęgła, pozbawiona różnych dodatkowych urządzeń, które już były montowane w późniejszych konstrukcjach. Jeżeli popatrzymy sobie dokładnie, widzimy coś, co rzuca się od razu w oczy, czyli olbrzymie koło zamachowe zainstalowane na kole, a właściwie nie na kole, tylko na szprychach od tego koła i pasek, który zapewniał przekazywanie napędu. Było to dosyć takie specyficzne rozwiązanie. Ten pasek jest wykonany z tworzywa, z gumy, natomiast oryginalny pasek był wykonany ze skóry. Była to bardzo ciekawa konstrukcja, trwała, która zapewniała prawidłowe funkcjonowanie, czyli przekazywanie napędu. Jeśli chodzi o zapewnienie smarowania oraz paliwa, to był to zbiornik podwieszany pod ramą, który miał ręczną pompkę zapewniającą to, że kierowca ręcznie dostarczał odpowiedniej ilości oleju do silnika. Natomiast paliwo, wiadomo, dostarczane było automatycznie. Była to prosta konstrukcja, nawet do tego stopnia, że nie miała żadnego rozrusznika, tylko po prostu trzeba było go uruchomić, kręcąc pedałami. Natomiast wszelkie podróże i przejazdy na trasach większych i mniejszych były sprawą prostą, nie wymagającą jakichś specjalnych umiejętności ani wyposażenia, a przypuszczam, że ze względu na prostotę konstrukcji ewentualne usterki w drodze, które mogą się zdarzyć każdemu, też były proste do usunięcia przy pomocy narzędzi, które były pod ręką lub kogoś, kto miał jakąkolwiek wiedzę techniczną. Motocykle te nie zapewniały z pewnością jakichś sportowych osiągów, natomiast na tamte czasy były konstrukcją nowoczesną, ciekawą i chętnie kupowaną. Były sprzedawane do wielu krajów, znalazły wielu swoich nabywców, no i jak widzimy, ten egzemplarz, który jest tutaj, jest w bardzo dobrym stanie technicznym, praktycznie prawie kompletny w 100%. Firma Alba zajmowała się produkcją motocykli, ale również i części oraz podzespołów. W związku z tym jest możliwe, że silniki tej firmy, firmy Alba, mogły być i były montowane w motocyklach innych firm i możemy spotkać w innych muzeach lub u prywatnych kolekcjonerów motocykle, które będą sygnowane przez innego producenta, natomiast będą miały motory, silniki Alberta Barucha. Firma rozwijała się dynamicznie, ale niestety w latach 30. ze względów ekonomicznych musiała zawiesić swoją działalność, dlatego tym bardziej jest to cenne, że ten eksponat się tutaj znajduje.